Witajcie, w tym odcinku zdobędę wszystkie talizmany na serwerze PykMC w Minecraft. Czy mi się udało? Oglądajcie do końca, a ja jeszcze tylko na szybko przypomnę, że mała część osób z was dalej mnie nie subuje, więc zmień to, mordo. Daj tego suba, a my lecimy z odcinkiem.
Dobra, a więc jesteśmy na PykMC. Bez itemów, bez pieniędzy, bez niczego. Zaczynamy totalnie od zera, jak nowy gracz. Więc pójdźmy sobie w RTP. Kit gracz.
Odebrałem kita gracza i poszedłem w świat i już zaraz miałem zarobić swoje pierwsze dolarki.
O! Pierwsze pieniądze będą.
Po tym także wspaniałym znalezisku sprzedałem skopane rudy na rynku.
Ej, bo tory ludzie potrzebują, żeby wagoniki do trapu spuszczać. Spróbuję je pozbierać i powystawiać.
Tak, to był mój plan. Będę wystawiał na rynek wagoniki, które są potrzebne do trapów. Wystawiłem trochę wagoników i już po chwili ktoś je kupił.
Wystaw 1,50. Wyszedłem sobie.
Potem to w sumie odkryłem klucz do sukcesu. Wagoniki ze skrzynią. Ale póki co wolałem pójść na spawna i odłożyć je do Ender Chesta.
Słuchajcie widzowie, pewnie się teraz spytacie, skąd mam takie itemy i skąd mam 1000 dolarków. Ogólnie mi się sprzedały wagoniki, wystawiłem kolejną partię, a te itemki i rangę VIP mam od tego NPC-ta, którego dosłownie niedawno dodali.
Więc już wiecie, skąd miałem takie itemy, a już za chwilę zakupiłem swój pierwszy talizman.
To stać mnie już na pierwszy talizman. Dobra, pierwszy talizman.
W taki sposób zdobyłem swój pierwszy talizman. Talizman szczęścia, który po zniszczeniu rud i farm daje możliwość na podwójne dropnięcie zniszczonego bloku. Ale zanim przejdziemy dalej, to poświęćcie mi 30 sekund, a mianowicie mam dla Was bardzo ważną informację. Razem z Montem stworzyliśmy 77 Studio, na którym zakupisz takie rzeczy jak montaż, miniaturki lub akcesoria do Minecrafta. Jeśli chcesz, to możesz zakupić nawet Discorda. U nas ceny są mega niskie, a usługi wykonywane są w najwyższej jakości. Spokojnie, bo jeśli nie chcesz wydawać tylu pieniędzy, to mimo to do nas wbij, bo często robimy różnego rodzaju eventy, na przykład na vouchery czy promki, albo może nawet usługi totalnie za darmo. Więc wbijaj do nas, tylko ciebie tu brakuje. Link zamieszczę w opisie i komentarzu. Schowałem talizman do Ender Chesta i poszedłem na RTP, ale zobaczcie sami, co się stało.
Więc raczej to się nie opłaca. Aha. Aha!
Zginąłem, straciłem wszystkie moje itemy. A w tle kupiłem też kolejny talizman, talizman odwagi, który powoduje, że dostajemy mniej obrażeń od upadku oraz dripstone'ów.
Aha! O, a teraz mam dodatkowe serce, mam teraz 11.
Tak, wywaliło mi neta, ale chociaż odebrałem dodatkowe serce.
Słuchajcie, widzowie, mamy 2 koła dolarków i ogólnie chyba mój VIP się... O, i totem z Daily się sprzedał, bo dzisiaj miałem totem. I nie, już nie mam VIP-a. I mamy aktualnie prawie 3000 dolarków, więc zakupię sobie talizman. Więc kupię go. I już mamy tyle talizmanów.
Talizman absorpcji. Po uderzeniu istnieje szansa na otrzymanie złotego serca absorpcji, a ja na teraz postanowiłem pozbierać kobłęby.
I dobra. Mamy na zrzutce i mogę teraz cobweb. Co to było? Okej, nieważne. Mogę cobweby zbierać.
Ale teraz zobaczcie, co się stało.
Czemu tak trudno znaleźć jakieś cobweby? Naprawdę wszyscy ich zbierają. Co on tu robi? On ma talizman. Kolega! Oj, kolega przyszedł. Słusznie te cobweby odłożyłem, tak szczerze. Ja nie mam nic. Nie. No i nie gadaj, że zostanę bez itemów. No i zostanę bez itemów, to jest tak oczywiste. Czekajcie, może ich tak porobię. Nie, nie, proszę.
Dobrze, wyknokali mnie. Proszę. Cokolwiek. Nie, nie. Aha.
Znowu zginąłem z moimi wszystkimi itemami.
Nie! Straciłem jedno serce.
Oczywiście zakupiłem też talizman saturacji. To co? Teraz może się uda uzbierać na eventowy talizman.
Zacznijmy od tego, że mam 11 serc i tą klatę. Tą klatę mam, bo dropnąłem ją ze skrzynki AFK, a ją miałem z daily. A 11 serc i jedno zabójstwo. Dzięki temu, że jakby nie nagrywałem, bo nie spodziewałem się, że taka akcja będzie. Po prostu sobie latam po Skybase, lutuję i nagle przychodzi typo bez seta i ja go zabiłem z tego kilofa.
Więc już wiecie, skąd mam takie itemy. A już zaraz wydarzyła się akcja, której totalnie się nie spodziewałem.
Ale oczywiście zabił. Zlogałem. Trochę sobie poawczyłem. Mam jeden kluczyk AFK, odbiorę sobie też przy okazji daily. Więc będę mieć 12 serduszek już.
Odebrałem nagrodę daily i naprawiłem swojego seta.
Pewnie się zastanawiacie, czemu mam 6 koła. Otóż ja kupowałem tanie rzeczy. 401, 12 500. Teraz to może się sprzeda, tak mi się czasem wydaje. Ej, widzowie, przed sekundą jakiś Steve'ek był i go zabiłem.
Tak, serio.
Widzowie, mam prawie 20 koła, bo tamten mieczyk mi się sprzedał. I patrzcie, jak te 20 koła zarobiłem. Czekam od najniższych, idziemy na rynek. Patrzymy sobie jakieś części. Mam na przykład takie spodnie za 12 koła. Tu są za 12 500, a tu są za 15. Więc takie spodnie, skoro kupujemy, wystawiam za 401, 14, nawet 15 tysięcy. Wiedzieli, czemu mam 13 śmierci, nie mam itemów i mam 12 serc.
Po prostu zginąłem.
Na ziemi.
Tak, znalazłem seta na RTP.
Słuchajcie, z kolegą zrobiłem tak, jakby przyjąłem czyjegoś Skybase'a. Ten kolega niedawno, a chyba dzisiaj kupiłeś tego MVP sobie, tak?
No, 2 godziny temu.
Że to jest Efficiency 6, to kopie jak legendarny kilo, to ja chcę teraz robić osiągnięcia za bloki, bo jak jeszcze 9000 bloków wykopię, to 2000 dolarki dostanę 5 pereł, a jedna perła to około 600, 700 i 3 kluczyki awki, więc jest spoko naprawdę.
A zobaczcie sami, co odwalił mój kolega.
Takiego.
No. Ale robić znowu snowballa.
Nie, człowieku, to zepniesz, jak już to załóż totem.
Nie mam!
Dobra, ej, to cię dla bezpieczeństwa hitnę, żebym dostał serce.
Nie mam.
Ja! Dead. Dobra, weź to zrób, bo nie chce mi się, żebyś deadł. Ja PD. Dobra, ja będę teraz z tymi wiaderkami ze śniegiem handlować, bo one są wykorzystywane do, jak to mówi Franio, do zajebistych trapów. Więc będę wystawiać je tak po 5000, czy tak mniej więcej myślę. Widzowie, sprzedały mi się tamte lege spodnie i na rynku teraz mam wystawione te śniegi. I jest już kolejny dzień, a nikt nie znalazł naszej bazy. To teraz. Dwie perły.
Odebrałem z codziennej nagrody dwie perły.
To może ściągnę jeden śnieg z rynku. Więc tak, dwa za tego 1200. Nie, widzowie. Taki jeden ziomek z Elką diamentowy się do nas wkleił. Rozwalił całą bazę. Zabrał wszystko, przynajmniej enchanty i zostawił. Jeszcze po co on to rozkopywał? Ale żeby się chciało to grifować. Nie, co on zrobił? Tron El Papucio. To był tron Frania. El Papucio, jak to oglądasz, wiedz, że masz Permhanta. Nie tylko na evencie, ale na ETP też. Będziemy cię z Elką szukać. Chętnie przygarniemy twoją Elkę. Więc no. Jestem bez bazy. Bez niczego prawie. I am Steve.
Who are you?
I am Steve.
Już od kilku dni nie tańszy talizman. A, no 85. Ale przez cały czas było tak za 80, 90, 100 koła. Ja tego raczej nie uzbieram. Przepraszam was, widzowie. Zebrałem wszystkie oprócz tego eventowego, bo eventowy jest najcięższy do zdobycia.
Tyle. Wszystkie talizmany zdobyłem oprócz eventowego i szybkości, o którym zapomniałem podczas nagrywek. A my widzimy się w następnym odcinku. Elo.